Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować Optimusa Prima z wersji Classic. Te wersje wyszły w roku 2006, jeśli się nie mylę. Pojawiły się, jak widać, dwie wersje, większe i mniejsza. To jest jakby nowe wyobrażenie tego, jak mają wyglądać Optimus Prime, a to troszeczkę taka wersja nawiązująca do wcześniejszej jakby jego inkarnacji. Co ciekawe, to jest jakby rozwinięciem wcześniejszej serii, która nazywała się Robot Masters, gdzie jakby figurka robota wygląda dobrze, ale no jak widać forma pojazdu jest dosyć ograniczona, ale pewne elementy transformacji tej figurki sugerują jakby to, co mamy obecnie w figurkach serii Masterpiece, także widać ciekawą ewolucję w tym przypadku, więc przyjrzyjmy się może im z bliska. Odsunę to na chwilkę. Tak wygląda Optimus Prime w swojej mniejszej wersji. Jak widać, ta forma pozostawia dużo do życzenia. Wszystko jest jakby takie nierówne, odstaje. Więc to nie, mimo że wygląda, jakby się powinno zsuwać, to nie zsuwa się w tą stronę. Najfajniejszą częścią tej figurki poza trybem robota jest działko, które ma postać takiego jakby karabinu i może się transformować w takie większe działo. Także jest to jedno z najfajniejszych działek, jakie widziałem w figurkach, więc to jest spory plus. Zamieńmy może go w formę robota. Transformacja jest dosyć prosta. Posiada coś w rodzaju, nazwijmy to takiego automorfa. By po okręceniu tego i kiedy przesuwamy to do góry, te części boczne automatycznie jakby przesuwają się tu. I to jest jakby nawiązanie troszeczkę do... Znaczy nawiązanie. Jest to jakby zastosowanie, które widzimy w serii Masterpiece obecnie. I pojawiło się to właśnie po raz pierwszy w poprzedniej figurce, a tutaj jest jakby usprawnione. Także, jak mówiłem, widać ewolucję tych transformacji. Mamy głowę. No i tym sposobem mamy Optimusa Prima, który wygląda w formie robota ciekawie. Wygląda jak swoja wersja serialowa. Troszeczkę może jego głowa, jeśli na moje gusta, ma jakby troszeczkę oczy za duże. Także jak patrzymy, to do tego momentu wygląda dobrze, ale jakby mam wrażenie, że powinno być troszeczkę mniejsze oczy i ogólnie od maski w górę powinno być troszeczkę bardziej spłaszczone, ale mimo wszystko wygląda bardzo ciekawie, przypomina Optimusa Prima. Myślę, że nawet może pasować do serii G1 z taką estetyką.
Ten Optimus ma jakby specjalną, nazwijmy to, zdolność. Mamy tu taką dźwignię. Jeżeli raz ją delikatnie wciśniemy, to ją odblokowujemy. I jeśli podniesiemy ręce do góry, to mamy coś takiego. Akcję jakby uderzania, nazwijmy to. Która działa dziwnie, moim zdaniem jest jednym z powodów, dla którego właśnie ta figurka ma takie dziwne kształty, ponieważ implementacja tego pewnie zaszkodziła formie pojazdu. Kiedy wyciągniemy to do tyłu, możemy zablokować klatkę piersiową, także już nie lata. To logo Autobotów dodałem sam. Jeśli oglądacie inne filmiki, to pewnie wiecie, że zazwyczaj w tych figurkach dodaję logo Autobotów jako naklejki, ponieważ tak preferuję. Tu mamy logo, które było oryginalnie. I tak wygląda mniejszy z klasików. No, ciekawa figurka, jeżeli chodzi o formę robota. Na półce wygląda fajnie, jednak no, jak widzicie, niestety forma pojazdu pozostawia wiele do życzenia. Więc no, jest to taka ciekawostka z serii. Przejdźmy może do większej figurki. To jest Optimus Prime w większej skali. Jak widać, pojazd różni się trochę od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Na początku, kiedy to widziałem, nie byłem zachwycony tą pochyłą szybką, ponieważ byłem przyzwyczajony do takiej płaskiej, ale z biegiem lat, że tak powiem, nie przeszkadza mi już tak bardzo. Podobnie często jest rysowane w komiksach, także to jest to... Widać, że wielu osobom się to spodobało. W tej serii pojawiły się ponownie warp signy, czyli te znaki cieplne, które po wprowadzeniu pewnej ilości ciepła jakby pokazują logo frakcji. W tym formie zintegrowane jest także uzbrojenie, także to jakby można zdjąć i zamienia się w broń. Tak samo jak ten nawiew można także usunąć. Tak wygląda sama figurka bez akcesorii. Także wygląda w porządku, bardziej przypomina wersję G1 powiedzmy. Niestety z góry mamy tu widoczne te elementy, które wcześniej ten nawiew ukrywał, także wielka szkoda. Przejdźmy może do transformacji. Nawiewu nie trzeba zdejmować, ale ja go zdejmę, ponieważ będzie mi tak wygodniej. Transformacja, mimo że jest dosyć prosta, jest przyjemna. Można to zrobić w miarę szybko. Mamy tutaj duże takie panele zastosowane, które jakby tworzą większość przodu pojazdu. Całość okręcamy, nie, najpierw wyjmiemy głowę.
Muszę się upewnić, że dobrze wszystko ustawiam. O. Także mamy tu po raz pierwszy zastosowane, powiedzmy, sztuczne jakby chłodnicę samochodu. Jednak w tym wypadku mi to nie przeszkadza, ponieważ nie jest nigdzie powiedziane, że dokładnie to jest chłodnica. Może być to jakiś inny element. Także tak samo mamy to zastosowane w serii Masterpiece, więc mi to nie przeszkadza. To chowamy z tyłu. I teraz tak, ta figurka ma pewne jakby części, które sprawiają, że niektórym ludziom się nie podoba, a głównie chodzi o te panele, które są dosyć spore i ciężko je w jakiś ładny sposób ustawić. Istnieją modyfikacje, które pozwalają te panele zachować jakby w tym miejscu. Trzeba je po prostu odciąć i nakleić. Tak naprawdę ta część styka się z tą częścią i widziałem modyfikacje, które pozwalają zachować te panele na plecach, jakby nasunąć je tak w tą stronę. Także jest taka opcja. A bez niej panele okręcają się wokół dłoni i oficjalne ustawienie jest takie. Trzymamy takie, możemy to obrócić oczywiście jak komu wygodnie. Mogą to być w tą stronę. No, zostawię może oficjalnie je, żeby wam pokazać dokładnie, jak to wygląda. I mamy coś takiego. No, w tej formie Optimus przypomina trochę wersję komiksową. Moim zdaniem wygląda nowocześnie i fajnie. Te panele aż tak bardzo mi nie przeszkadzają. Ale naprawdę jest jakby zrobiony z solidnego plastiku i mamy wrażenie, że jakby nie ma tam pustych części. Jest dosyć ciężki, także stoi stabilnie, nie będzie się chwiał. Głowa prezentuje się tak. Jest troszeczkę zmieniona od wersji G1, jednak moim zdaniem ta zmiana wchodzi w estetykę klasyków i jest dosyć dobrze zrobiona, także nadal mamy te charakterystyczne części, ale są dodane niektóre nowe. Tutaj dodałem naklejkę z logiem, której normalnie nie ma. Z opisu czytałem, że żółta farba na tej figurce często się łuszczy. Ja akurat nie mam takiego problemu nigdzie, jak widać, także być może to ma miejsce tylko w niektórych jakby egzemplarzach. Przejdźmy może do dodatkowych akcesorii, czyli broni. Aha, ten element, jak mówiłem, można zostawić cały czas na plecach, gdzie wygląda to tak.
Można go oczywiście obrócić w drugą stronę. I mamy wtedy coś takiego. Niektórym ludziom to przeszkadza, ja osobiście nie mam z tym problemu, ponieważ szczerze mówiąc lubię różne takie wystające części. Widziałem na pewnym zdjęciu, że to działo, te może powiedzmy smokestacki, które zmieniają się w działo, można umieścić na jego plecach. Nie wiem, czy jest to oficjalne ustawienie, ale wygląda to jakoś coś w tym stylu, że to działo jakby wystaje do przodu. Teraz włożyłem je tak, które trzyma się po prostu na są tarcia, także nie ma to jakiejś stabilności, ale można ustawić coś w tym stylu. Ja nigdy z tego nie korzystałem. Pokażę może na zdjęciu, jeśli znajdę, jak to jest pokazane, ale no, jest taka opcja. Ale same te smokestacki zmieniają się także w broń. Bardzo fajna transformacja. Nie tworzą jakby takiego charakterystycznego działa, z którym jesteśmy przyzwyczajeni. Ten magazynek można zachować w środku lub na zewnątrz. I mamy takie działo, które wygląda bardzo fajnie. Jak mówiłem, wpasowuje się w tą stylistykę klasików. I ten nawiew z tyłu także można wykorzystać jako działo. Ja zazwyczaj zostawiam go z tyłu i w dłoń wkładam tylko tą broń, ale tę broń. Tak wygląda nawiew, który także posiada dosyć ciekawą transformację. I mamy coś takiego, takie większe działo. Samo działo wygląda bardzo fajnie, jednak nie jestem fanem po prostu takiej kolorystyki dla broni, więc można je umieścić w drugiej dłoni i mamy coś takiego. W pełni uzbrojony Optimus Prime. Wygląda to fajnie. Tak jak mówiłem, ja zazwyczaj zachowuję sobie tylko to działo, a to chowam na plecy. Może być także schowane oczywiście w takiej formie. A tak dwie figurki prezentują się obok siebie. No, moim faworytem zdecydowanym jest ten pan i do tej pory jest on moim Optimusem w jakby moim dziale klasików. Obecny Optimus Prime z serii Combiner Wars bardzo mi się nie podoba. Jego proporcje, jego tryb alternatywny, wszystko. Także moim zdaniem ta wersja jest póki co nie do pobicia. Pojawiła się także niedawno w nowym wydaniu, w dwupaku nawiązującym do nowego filmu, także można ją dostać. Ma troszeczkę inne kolory, chromowane części, ale jednak jest to nadal ta sama figurka. Zachęcam Was do znalezienia Tej figurki, taj nie do końca. Chociaż myślę, że można ją znaleźć w dobrej cenie. Jeżeli chcecie mieć po prostu figurkę, która wygląda dobrze jako robot i nie przeszkadza wam fakt tego, że po prostu połowa figurki, czyli forma alternatywna jest słaba, no to zachęcam. Ja zazwyczaj nie zmieniam tych figurek, tylko stawiam je na półce w formie robotów. Jednak sama świadomość tego, że jakby nie jest to do końca dobrze technicznie zrealizowane, mi przeszkadza. Także no, ta figurka jest szczególna, dlatego zachowuję ją w kolekcji, ponieważ no, pamiętam, kiedy ją znalazłem i w sklepie i było dla mnie to sporym zaskoczeniem, ponieważ od dawna nie widziałem żadnych figurek w polskich sklepach, także dlatego ją zachowuję. Ale oto jest mój faworyt i zachęcam Wam do znalezienia swojego. Dobra, dziękuję i zapraszam na ponowne filmy.